Siema wszystkim, witam was na kanale Traper Games i zapraszam do kolejnego odcinka z serii, z miniserii Stumble Guys. Miłego oglądania. Zostawcie suba tam na dole, followa, zafollowujcie moje wszystkie socialki, które macie w opisie i dajcie lajka. Lecimy. Pozdrawiam. Dobra. E, jaki ty miałeś nick? The Best Games. Bo znowu bym...
The, the, the best gamer.
Tak, to bo znowu bym powiedział prawdziwe imię twoje.
No, moje imię to Best Gamer.
<laughs> Tak, Best Gamer.
The best gamer.
Dzisiaj nagrywamy z bratem, więc możliwe, że będzie dużo cringe'u na tym odcinku.
Ty, czekaj.
Widzowie, na tych odcinkach widzicie moje nieogarnięcie. <laughs> Tak. I będzie cringe'owo. <laughs> Tak. O, udało mi się. O! <laughs>
Ja znam tylko jeden cringe, czyli Uwu.
O! No. Jeszcze jest trochę ta piosenka cringe'owa, czyli... Um, o kurde. Um, no, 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 no.
Ja też, ja też tak umiem. Ja też tak umiem.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma
O! Pamiętam to!
Сигма бой, сигма бой, сигма бой.
boy.
Каждая девчонка хочет танцевать с тобой.
Można do tego wymyślić jakąś piosenkę.
Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой.
Skibidi to jest skibidi ja.
Я такая вся, что добиваться будешь год.
O!
Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой.
Sigma, sigma, skibidi, sigma,
Каждая
Sigma,
skibidi.
девчонка хочет танцевать с Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Sigma boy, Skibidi toilet. Sigma Skibidi toilet, Skibidi toilet, Sigma.
Sigma, Sigma. Czekaj!
No.
Może Sigma, Sigma, Blueberry, Sigma, Blueberry.
O Boże.
Sigma, Sigma, Blueberry, Sigma, Blueberry.
No.
Sigma, Sigma, Blueberry.
Blueberry.
No czekaj, wymyślałem coś głupiego.
No.
Sigma, Sigma, kot, Sigma, kot, Sigma.
O, przeszedłem. Wypompiło mi, wypompiło mnie i przeszedłem. <laughs> I K S T.
Sigma, Sigma. O, zapomniałam, że jeszcze kimś tu X D.
No.
Czekaj.
I K S T to nie jest taki cringe chyba.
No, w sumie. Czekaj.
Dobra, teraz ty, Pepe Skręcę.
Czekaj. Sigma, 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 girl, Sigma. Wygląda jako kobieta.
<laughs> Tak. <laughs>
Patrz na to. Aha.
Aha.
Czekaj. Czekaj. Sigma, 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 Sigma. Przecież to jest prawie to samo, Sigma, Sigma. O co tu chodzi? Sigma, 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 Sigma.
<laughs> O, rzadkie. Mamy czarodzieja, widzowie.
Czarodzieja Pierdziela.
Czarodziej, czarodziej. Po angielsku wizard.
Co? W sumie śmieszne.
No. Nowe wydarzenia. Angel Block Dash Variety Strike Space Stumble Rumble.
Czekaj, wymyśliłem coś, wymyśliłem coś świetnego.
No, dawaj.
Sigma, Sigma, telefon, Sigma, telefon, Sigma, telefon. Sigma, telefon.
Sigma, Sigma, telefon, Sigma, telefon, Sigma, telefon. Dzwoni do mnie Sigma i mówi, że jest Sigmą, Sigma boy. <laughs>
Czekaj! Sigma, Sigma, telefon, Sigma, telefon, Sigma, telefon.
No.
Dzwoni do mnie Sigma i mówi, i mówi, że jestem gównem, bo nie jestem Sigmi, bo nie jestem skibidi, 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 skibidi.
Czekaj, czekaj, mamy lepszy pomysł. Sigma telefon, Sigma, Sigma telefon, Sigma telefon. Dzwoni do mnie telefon i mówi, napraw mi telefon. <laughs>
Nie, czekaj. Zaśpiewam piosenkę o telefon skidła.
No.
Telefon skidła!
O Boże. Z tej, z tego odcinka też będzie fajny short.
Telefon! Telefon Sigma.
No. Nie wiem.
Dobra. Skibidi telefon poszedł do szpitala. Bo ma pupki wnięte. O mój Boże, jaja zorze. Moje życie jak bez, jest bez sensu, a jak moje to kraduje. Wszyscy myślą, że ja jestem cringe, ale nie moje. Zabiję siebie, jeśli będę za dużo używał. Tego, no to nawet nikt nie zrozumie. Umie, umie. Niektórzy są tak tyle głupi, że nawet nie wiedzą, co to telefon. To samo z komputerem i innymi ekranami. Co to, to jasnej cholery?
Nieźle.
A moje życie jest jak na kredycie. Jak moje życie, to na kredycie. Jak moje życie, to na kredycie. Tak się nazywa życie, jak ekrany nie życie. No już. A, a dlaczego to nazwałam od razu telefon z kina? To? Zrozumiałeś dlaczego? No ja nie wiem, dlaczego tak nazwałem. Sam nie wiem, jak to nazwałem, a nie wiem, dlaczego tak nazwałem.
O, teraz będziecie lepiej widzieli ekran.
Teraz ty wymyśl coś o telefonie.
Mm.
I jeszcze co, co nazwij. Najpierw nazwij, a potem zaśpiewaj.
Nie wiemy za bardzo co. Yy.
Najpierw nazwa, okej?
Mhm. Yy. Nie mam pomysłu. <laughs>
Pastera.
Wow, Sigma.
No, jestem prawdziwy Sigma.
<laughs> Nie no, to było pewne, że ci się tak nie uda.
No, masz rację w sumie.
Ty możesz mówić do mnie prawdziwym imieniem, ja nie.
No, w sumie masz rację, Adi.
No. <laughs> Love Dash Endless.
Zobacz, jaki jestem Sigma zaraz.
No.
Zaraz zobaczę, jaki jestem Sigma.
<laughs>
Sigma, Sigma, boy, Sigma. Sigma boy, Sigma boy. No co jest?
No.
Kamerka mi się obraca. Kamerka mi się obraca.
Serio?
Tak.
Wróciło? Ten problem wrócił?
No zagraj sobie i zobacz sobie.
Czekaj. Ej, byłoby wszystko dobrze. Tym fatem przecież. Czekaj, zagram jeszcze jeden mecz i sprawdzę.
Zginął. Ona nie działa. No nie działa, nie działa. Działa, nie działa. Nie działa, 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 nie działa.
Czekaj, sprawdzę.
Działa. Klawisza mi. Jaka klawisza? Dlaczego ja powiedziałam klawisza?
<laughs> Nie wiem.
Przecież klawisza jest na komputerze.
No. <laughs>
O, nie.
Jaki jest?
Ciekawe, czy mi się uda. No patrz.
Ile meczów jeszcze gramy, jak myślisz?
Zobaczymy.
Bo ten odcinek musi być krótki, nie tak jak ostatnio. Godzinę nagrywaliśmy, ponad godzinę. Nie, bo wszystko dobrze z tą kamerką.
Ej, a ja nie miałam. A ja nie miałam dobrze, co? Ej, wiesz, wiesz dlaczego nie działała mi? Bo raz działa, a raz nie działa.
No. Pewnie tak.
No może zagrasz. A, ty grasz przecież u mnie.
To przeszedłem.
Dobra, zagraj drugą rundę, a jak nie będzie, jak będzie działać, to po prostu zgin i zobacz na następną grę.
No. No dobrze. Ale moim zdaniem działa kamera. Nie wiem, może czasami coś jej odwala. <laughs> Burrito Bonanza.
Ja coś... Burrito!
<laughs>
Znam tę mapę!
I co, wie, macie ochotę na burrito? <laughs>
Znam tę mapę, wiesz?
Znasz?
No?
<laughs>
Już od... Już od dwóch lat ją znam przecież.
A. A wiesz, że mają być nowe postacie? W Stumble widziałem na YouTubie.
No, ja tak na, jak na przykład ten mister kosmiczny gość.
No.
Je, będzie nowa postać Kosmita Dupita! Co? Jaka Kosmita Dupita?
Co? No.
Jaka Kosmita Dupita znowu?
Kurde. Te fryty mnie blokują.
No wiem, że blokują cię.
<laughs> No.
Jeszcze tu spadają burrito. Musisz uważać na ke... Musisz uważać na ketchup i majonez.
Wiem. Na ketchup? I majonez?
No? Tak.
<laughs>
I również na kukurydzę.
O kurde.
O, tu jest popko. I tu, o, patrz.
O fuck.
Ketchup.
O fuck.
O, tak.
<laughs>
No, widzisz, tam jest ketchup. Ketchup.
No.
Widziałeś to czerwone coś?
Ketchup.
To jest ketchup.
Dobra, ostrożnie.
Jeszcze był majonez teraz.
Panowie i panie, ostrożnie. <laughs>
Panowie i panowie!
Pan, panowie i panowie?
Panowie i panowie! Chyba, chyba się będzie mówić panowie i panowie.
<laughs> Panowie i panowie. No też tak może być. Best gamer, kurwa. Ale to się wytnie.
Tak, tak.
<laughs>
O, patrz, teraz jest ketchup i majonez.
No.
Widziałeś?
Ojcze.
Patrz, ketchup i majonez.
No.
Teraz jest
Ketchup. Ajajaj.
i majonez.
No. I burrito Jones.
Burrito jonez!
<laughs>
Burrito jonez ketchupowiec!
Buri, burrito Jones.
Ketchupowiec!
Ketchupowiec.
No, ale możemy to ściąć, prawda?
Masz. Tak. To jak powiedziałem twoje imię, to się wytnie.
No właśnie, to się wytnie.
<laughs>
Lubię Tymka chociaż. Znaczy Tomka. Jakiego Tymka?
Tymka?
Pomyliłem się imionami!
<laughs>
Czy to szkodzi?
To chodziło, chodziło ci o Tomka, ale co z Tomkiem?
Nie wiem! Da się to To dobrze, że się da.
No pewnie, że się uda, ja ostatnio to robiłem.
Ostatnio robiłeś cięcie?
No, cięcia. Miałem dużo cięć w poprzednim odcinku.
Ja bo to się od niej pierdolałem na samochód. Patrz, gram
Cringe.
Grinch.
Cringe alarm.
Ale ty Grinch, to ty jednak Grinch, prawda?
Trochę.
No nie, zginąłem, nie mogę ci pogadać!
Ciekawe, co ja trafię.
Dlaczego tu rzuciłeś?
Trafiłem, ale nie w tą torbę.
Ale w, ale w tą choinkę, ja trafiam w choinkę.
Prawie trafiłem. No, ja prawie trafiłem w tą małą torbę.
To patrz teraz.
No.
Odbiło się tu i wleciało tu.
Tak.
No nawet z tyłu. Z tyłku? Dlaczego powiedziałam z tyłku?
Z tyłku?
Jak z tyłka!
To tyłka.
Kawałek z tyłka.
O! Widziałeś to?
Nie.
Znowu prawie wyleciało.
Prawie wyleciał poza mapę! Poza mapę! Poza mapę! No to patrz, jaki ze mnie Sigma.
No, Sigma, tylko...
Oko.
Dobra, nieważne. Nie udało się.
Nie, nie!
Mogłeś...
Dlaczego ja? Dlaczego działa, a przed chwilą nie działało?
Pomogłeś tam być blisko dziury.
A.
<laughs>
I dlatego mi się myszka znowu ruszała się!
Nie dlatego. Myszka się nie rusza.
Opa, opa, nie trzymam. A, co jest? Kręcę i... Co jest?
Co jest?
Dlaczego nie działa?
Ej. Dobra. Jeden jeszcze to naprawię.
Tak.
Tata! Czekaj.
On się troszkę rusza.
No, wiem.
On się troszkę rusza. Moim zdaniem nie jest okej.
Mm. Taka... Powiedz tacie, żeby... Mhm.
Tata, patrz jednak to naprawię. Myślałem, że się naprawiło, ale niestety nie naprawiło. No dobra, dobrze.
Fortnite, four, four, post and ground.
Ta kamera cały, cały czas to wybiera.
Sorry widzowie, niestety teraz gram sam.
No jak chce się obracać, jak Alona chce zacząć obracać, to e, cały, cała, cała postać się obraca bez
Ale jestem Sigma, widzieliście to? Znaczy, nie jestem Sigma, ale się zbugowałem, co jest? Zgliczowałem się raczej. Zbugowałem, czy zgliczowałem? Nie, no to jest chyba to samo.
Więc
Napiszcie w komentarzu, czy to jest to samo, czy nie.
my na mieszkanie zbieramy razem. Pamiętacie chyba, że na urodziny w tym roku chciał... Wiem.
Udało mi się. O. Zapraszam widzowie.
No.
Ale co wytniesz?
<laughs> Co?
Ale co wytniesz?
Tą rozmowę.
A, rozmowę, no jasne, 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 jasne.
<laughs>
Assassin! Prawda, że powiedziałam, prawda, że, prawda, że mówiłem sa?
No.
To trochę brzmiało jakby w połowie Assassin.
Assassin. A wiesz, że w tym roku ma być nowa część?
Eee, w sensie eee, eee, tego Harry'ego Pottera?
No, tego to chyba jednak będzie za rok.
Otworzyć czy nie?
A, otwórz.
Dobra.
A w tym roku będzie dużo części, dużo nowych gier. Między innymi Assassin coś tam Shadow. Assassin chyba Dark Shadow ma wyjść w tym roku.
Jest!
Nowa postać.
As Assassin!
Za sześćdziesiąt żetonów ją
Dlaczego on się nazywa Assassin jak Assassin?
Stein. Ona się nazywa Stein.
Assassin.
<laughs>
No, no. Idziemy zbierać kolejne.
Dobra, gramy, się nie opijamy. <laughs>
Czekaj, gramy, nie nawalamy.
No, tak też może być. <laughs>
Gra, gramy, nie Na...
No.
Gramy nie na... Gramy nie na tu.
Aha. No. <laughs>
Cycki pierniczki. Cycki pierniczki!
Cycki, pierniczki.
Ciczki, nie cycki!
Kiczki.
Ciczki!
A brzmiało jak cycki. Zaraz kończymy nagrywanie, widzowie.
Ostatnia runda, chłopie.
Tak, ostatnia runda.
Cofnij się o sto złotych. Jak wygram, znaczy krótko. Nie no, żartuję, nie będziemy się dawać, żartuję, nie będziemy się dawać wyzwania sto złotych.
Spoko. No, pewnie, że nie.
Chłopie, co ja zwariowałem?
<laughs>
Chyba tak, zwariowałem. A teraz na razie, cringe'owie.
Tata by nas zabił, gdybyśmy się zakładali o kasę.
Tak, kto wygra, to, kto wygra trzy rundy, to przegra. A kto wygra, kto wygra w trzy rundy, czyli wszystkie, dostaje sto złotych.
No.
Nie no, przecież, przecież producent polski by mnie zabił.
Co? Prezes Polski?
Bo producent polski.
Producent Polski?
Tak, producent! Ja gadam, że głupoty.
No. Ale przez to jest to śmiesznie na odcinku, mam nadzieję.
Patrz teraz.
<laughs> Napiszcie w komentarzu, czy takie odcinki wam się podobają. Cringe'owe. <laughs>
Czyli już koniec, bo przegrałem.
No.
Więc na, więc na razie, cringe'owie.
Już koniec. Dobra, widzowie, <laughs> na razie.
Dlaczego?
Miłego dnia wam życzę, wieczoru i napiszcie w komentarzach coś miłego, czy wam się podobał odcinek, a ja się z wami żegnam.
Cringe. A teraz pa, cringe'owie.
<laughs> No pa, nara.
Dlaczego, dlaczego powiedziałem cringe'owie?